When you gonna stop breaking my heart?
Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Alicji Online. Na wstępie odcinka chciałabym tylko coś zakomunikować, niezwiązanego z tą grą, ale jednak muszę, ponieważ wiele osób prosiło mnie, żebym zaczęła grać w Movie Star Planet. Chciałam to dla Was zrobić, ale jak się okazało, że każdy możliwie wpisany mój nick jest zajęty, to mi się odechciało, wierzcie mi, odechciało mi się. Jest mi przykro, że nie macie własnej wyobraźni i pomysłów, by wymyślić coś swojego, tylko po prostu kopiujecie czyjeś pomysły. To jest przykre, naprawdę. Także póki co Movie Star Planet nie będzie, może mi się wróci ochota, ale nie wiem kiedy, na pewno nie w najbliższej przyszłości. Ale to tak a propos nie gry, a teraz wracając do gry, to chciałabym dzisiaj parę rzeczy fajnych zrobić, mianowicie chciałabym kupić konia i może jakąś zbroję, jeżeli uda mi się ją kupić, zarobić na nią. Także zobaczymy, jak to będzie, porobimy parę wyścigów i tak dalej, i tak dalej, ale sprawdzę jeszcze, czy wszystko dobrze się nagrywa i zaraz do Was wracam. Okej, wszystko się ładnie nagrywa, także co? Pierwsze co... Aha, i jeszcze jedno, mam do Was pytanie. Wiem, że od 10 poziomu jest właśnie breeding, czyli rozmnażanie. I ja tutaj mogę wejść i kompletnie nie wiem, o co chodzi. Nie mam tutaj żadnego konia, nie mogę nic jeszcze zrobić i to jest pewnie na tej zasadzie, że jeszcze tego nie dodali, a ja się już tutaj palę, <laughs> żeby coś robić. Tak więc jeżeli ktoś z Was wie coś na ten temat, czy to ma być, czy oni teraz nad tym pracują, to piszcie śmiało, ja jestem bardzo ciekawa, co Wy macie na ten temat do powiedzenia. Tak, a teraz możemy przejść sobie już do sklepu, do horsiaków i teraz, moi drodzy, sobie jakiegoś wybierzemy. Oczywiście jakiegoś z tych gorszych, bo chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o maść. Ten jest superaśny. Kurczę, samo teraz nie będę, nie wiem jakiego teraz, bo się zastanawiam nad tym i nad tym. Ale wiecie co, chyba jednak wezmę tego łaciatka. Weźmiemy go. Tak. Niech będzie. Ile to? 4 tylko. No to zaraz zobaczymy jakąś zbrojkę dla niego. Co wy na to? Szkoda, że ona jest czasowa. Nie podoba mi się.
W ogóle ja tak bym chciała popatrzeć, co one dodają, ale tu mi się nic nie pokazuje. Wiecie co, ja zrobię tak, bo tak będzie dla mnie lepiej. Kupimy to. Kupimy. Jak ma się nazywać? Ulala, to będzie. W każdej chwili chyba można zmienić jego imię. A random, pokażcie. Aha, o, no śliczne imię. O. Zrobimy Desperado. Desperado, niech będzie. Okej, teraz wyjdźmy stąd. Chodź, mój nowy super koniku. Nie. Jej, zobaczcie, jak on się zachowuje, bo on jest w nowym miejscu. Chodź, kochanie. Change. Jejku, jaki on śliczny. Dobra, to tak, żeby troszeczkę go do siebie jakby przekonać, żeby troszeczkę złapać tam kontaktu z nim. Nie, nie lubisz tego. A to? Też nie? A cukier? No. Kurczę, kurczę, kurczę. No to kupmy mu coś jeszcze. Co tutaj jest? Items. Feeding. To może marchewki weźmy. Co tutaj jeszcze jest? Sianko chyba mamy, chociaż nie jestem pewna. Dobra, zostawmy to na razie. Jeszcze chciałabym... Aha, dobra, nie wiem, po co wychodziłam z tego. Akcesoria, nie, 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 to nie, to nie, to nie na razie. Cleaning, właśnie. Wybaczcie, mam katar, także mogę się tak troszkę zacinać. Weźmy to. Weźmy to, bo to już się nam skończyło. To mamy to, dobra, możemy tu wyjść i teraz tak. Zaopiekujemy się tobą. Co dokupiliśmy? To. Lubisz to? O, proszę, jak trafiłam. Lubisz marchewki? No dobrze. Bardzo pięknie. Teraz ciebie szybciutko wyczyścimy. Chociaż jesteś czysta, ale to nic. Chodzi nam głównie o zdobycie twojej przyjaźni. Teraz tak.
Śliczny. No i oczywiście wyczyścimy go szmatką, <laughs> bo tu się czyści konia szmatką. Okej. Jest! Podskoczyło nam. Super. Dobra. I tutaj już nic nie możemy zrobić. Dobra, mniejsza z tym. Teraz jeszcze pójdziemy właśnie raz do tego sklepu. Horse, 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 horse. I sobie tą zbroję zobaczymy. I teraz tak. O, teraz widzę, że ona coś dodaje. Pokażcie, jak on wygląda w tym. Tu jest jakaś niby najlepsza, tak? O wow, ale on genialnie w tym wygląda. I ile to ona kosztuje? Dobrze, kupimy. Kupimy, co tam, wydamy wszystkie pieniądze. Kupmy ją. Akcesoria. Nie, tego nie będziemy brać na razie. Chociaż co to dodaje? Do kontroli. Ile to kosztuje? 2000 to jeszcze nas stać, ale to jest właśnie, właśnie. To tak, itemki. Musimy mu to założyć, bo chcę zobaczyć, czy to będzie pasowało. Teraz tak. To ma założone, to mu założymy. I tu na razie nic nie ma, czyli jeszcze raz wejdziemy do sklepu. Horsiaki, akcesoria. O, i teraz to jest to najlepsze. 4800 i to nam dodaje dość sporo do kontroli. A weźmy! Co nam szkodzi? Nie mamy nic innego, <laughs> żeby wydawać na to pieniądze. O tak, teraz się prezentuje nasz konieł. Śliczny Desperado. Co o nim myślicie? Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Ta zbroja jest taka mchroczna, genialna, fajna, podoba mi się. Dobra, to co? Pojedziemy sobie jakiś wyścig. Tutaj 4 z 5 tylko osób. 5 osób! A, nie zdążyliśmy. Kurczę, kurczę, kurczę. No, dawać, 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 dawać. Odliczamy, gdzie będzie? Gdzie będzie najpierw? Gdzie się pojawi wolne miejsce? Olala. Dobra, ja to przytnę i jak się pojawi, to wracam. Coś tu mamy. Jej, udało nam się!
Okej. Tak szybko zacznie się wyścig. Oj, oj, oj. Chyba nie mamy szans. Zresztą wy wiecie, że ja nie umiem w to grać i gram w to dla fanu, bo lubię. <laughs> Także... Czekajcie, bo mi tutaj gdzieś kot łazi. Co ty chciałaś, co? Co chciałaś? No to szybko wychodź stąd. Bo nie zdążę cię wypuścić z pokoju. Zaraz i tak będziesz chciała tu wejść. O, okej, lecimy. Jeśli będziecie widzieli, że jakość tego filmu jest mniej, że tak powiem, po prostu brzydsza jest troszeczkę, ze względu na to właśnie, że tutaj na wyścigach multi ta gra mi się strasznie tnie i ja musiałam to zrobić, żeby móc jakkolwiek w to grać. Także mam nadzieję, że i tak dobrze będzie Wam się oglądało. Niestety nowy komputer planuję kupić dopiero tak za pół roku, rok, więc no muszę się jeszcze przemęczyć. Aczkolwiek mam nadzieję, że to nie jest dla Was problem. Będę musiała sobie troszeczkę to ściszyć, bo mi tutaj za głośno. Może być słychać pogłos. A tego przecież nie chcemy. No i co? A tam masz super zbroję i tak ci nie idzie. <laughs> Aha, no tak, jeszcze bądź ostatnia. No pewnie, co tam, po kupnie nowej zbroi. Ach. Zresztą nie miejsce się liczy, tylko zabawa, prawda? Bylebyśmy tylko tego tak nie schrzanili, żeby nie dojechać wcale, bo za to nawet punktów nie ma i to jest trochę przykre. To jest, kurczę, mam tutaj włączone od nagrywania i nie wiem, czy to jest ostatnie kółko, czy jeszcze jedno będzie. Nie wiem, czy mam teraz boosty moje użyć. A, ostatnie. No dobra. Ale nie jesteśmy ostatni. Yeah, piąci, piąci. <laughs> Czekajcie, ściszę sobie troszeczkę.
No, może być. Okej, czyli wyekspimy sobie może jeszcze jeden wyścig, ale tak bym chciała... Nie, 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 tak. Chcę jeszcze pancake, żeby tam nie wchodzić. O, tutaj coś jest. Szybciutko lecimy. Może będzie troszeczkę nam łatwiej. Zapomniałam napisać good luck, tak ładnie pisałam zawsze. Teraz jak już mamy tą zbroję, to chciałabym pozbierać troszkę na ubrania dla postaci. A wiem, że one są bardzo drogie, więc to trochę zajmie nam czasu. Ale to już poza nagraniem będę tak maniaczyć, żeby coś tam jednak się uzbierało. Good luck! Good luck, bo ja i tak nie wygram. <laughs> No dawać, dawać, dawać. Tak długo się ładuje, ponieważ tutaj ktoś jeszcze właśnie ma widocznie ekran ładowania. O, albo problem z internetem, ale już jest. Dobra, lecimy. Dobrze, że to nie jest wyścig, z którego trzeba startować ze stój, bo ja tego <laughs> nie potrafię i... Znaczy dobra, no potrafię, ale sobie wmawiam, że nie potrafię i później mi nie wychodzi. No tak. Dziwię się, że przegrywam mając zbroję. Przecież ten koń ma pierwszy z możliwych poziomów. A ta, ogarnij się. I tak dobrze, że nie jesteś ostatnia. O, zebrałam. Wybaczcie, że tak milczę, ale skupiłam się całkiem na tej trasie.
Aha, jestem ostatnia. <laughs> Okej. Niech będzie. <laughs> No tak. To była zachłanność. O Jezus, ale się zacięło. Oa! Czyli tu mamy 3 kółeczka, okej. A, class up. I musiało się ściąć. O, no i zobaczcie, i to jest właśnie bez sensu, bo oni tam już dojechali 3 sekundy. Nie ma szans. Zdążyłam! O ja cię, zdążyłam. Good game. No niestety my tutaj nie mamy szans, ale dobrze, chociaż zdążyliśmy dojechać. No cóż, trzeba będzie tego konia expić i expić, nic więcej. Okej, to my sobie stąd wyjdziemy. Stąd też sobie wyjdziemy. Damy mu klasę. Level pierwszy, no właśnie. Zobaczcie, jakie one mają statystyki, tak. A on... Co to jest? Do you want to... Nie, nie, zostawmy to. Weźmy sobie do agility na przykład. Aha, drzewko. No, fajnie. Super. Dobra, czyli być może jednak nad tym pracują. Okej. To co, my będziemy kończyć? No mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za łapki, za to, że jak się spotykamy w grze, to tak miło i cieplutko mnie witacie. To jest bardzo, naprawdę bardzo przyjemne. Mam nadzieję, że będziemy często się tak spotykać. Także jeszcze raz pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo gorąco. Do następnego i cześć!